Szczęść Boże, bardzo serdecznie witam Was w podcaście Świat to za mało. Dzisiaj mamy kolejną część osi i dzisiaj chciałbym, żebyśmy się skupili na kolejnym błogosławieństwie o smutku. Dzisiaj będzie błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Bardzo ciekawe błogosławieństwo, ponieważ dotyka rzeczywistości, której chyba bardzo nie akceptujemy w naszym życiu. Nie chcemy być smutni. To jest naturalne, to jest zdrowy odruch, bo smutek to nie jest coś, co jest w nas naturalne. Z czego smutek się bierze? Smutek może się brać z różnych rzeczy, z różnych przyczyn. Jedną z przyczyn smutku mogą być jakieś nasze błędy, może być jakaś pustka w naszym życiu, ale tu chyba nie o taki smutek chodzi. Pan Jezus mówi o smutku bardzo konkretnym, nie o smutku, który wynika z tego, że nie możemy zaspokoić naszych pragnień, potrzeb. Tu nie chodzi o taki smutek, o którym pisze Ewagriusz z Pontu, gdzie mówi, że smutek jest pokusą, pokusą, która w sercu się dzieje. To jest taka myśl zła, która sprawia, czy wynika trochę z tego, że już spróbowaliśmy różnych rzeczywistości, próbowaliśmy zaspokoić nasze potrzeby jakąś nieczystością, próbowaliśmy zaspokoić nasze potrzeby chciwością, próbowaliśmy zaspokoić nasze potrzeby jakimś chorym uznaniem, potrzebą uznania i gdzieś próbowaliśmy dominować, pokazać, kim to nie jesteśmy. No i w pewnym momencie odkrywamy, że to wcale nie daje spełnienia, że to wcale nas nie karmi. I Ewagriusz z Pontu mówi, to jest taki smutek, który jest właśnie kolejną myślą zła, który sprawia, że zaczynamy się poddawać. On potem prowadzić może do gniewu, do agresji, bo widzimy, że to, co mamy sprawdzone, nie działa, więc ten poziom frustracji w nas na tyle wzrasta, że idziemy już wręcz w taką stronę. Tutaj chodzi o coś innego. To nie jest taki smutek, który mówi o pustce. A więc o jaki smutek chodzi? Papież Franciszek pisze na ten temat tak. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Świat proponuje coś przedziwnego, przeciwnego. Rozrywkę, przyjemność, rozproszenie i zabawę i mówi nam, że to właśnie czyni życie dobrym. Świat ignoruje, spogląda w inną stronę, gdy pojawiają się problemy, jak choroba lub cierpienie w rodzinie lub w otoczeniu. Świat nie chce płakać, woli ignorować bolesne sytuacje, maskować je, ukrywać. Wiele wysiłku wkłada się w to, aby uciec od sytuacji, w których obecne jest cierpienie, sądząc, że można przysłonić rzeczywistość, w której przecież nigdy, przenigdy nie może zabraknąć krzyża.
A więc chodzi w gruncie rzeczy o cierpienie. Chodzi o doświadczanie takiej rzeczywistości, która wywołuje w nas jakąś bezsilność. To jest smutek, który nie wynika z tego, że nie możemy jakoś zapełnić pustki w jakiś taki niegodziwy sposób, pustki, która w nas jest. Chodzi o smutek, który wynika właśnie z tego, że coś w nas zaczyna obumierać, że coś w nas bardzo cierpi. To jest smutek wynikający z cierpienia. I, i papież zauważa, że żyjemy w świecie, w którym nie akceptuje się cierpienia, nie akceptuje się krzyża. Nie wiem, jak to było kiedyś, nie wiem, jak ludzie sobie z tym kiedyś radzili, ale dzisiaj ewidentnie jesteśmy w takich czasach, gdzie tego krzyża cierpienia się nie akceptuje. Co więcej, wydaje się, że bardzo pojawia się to w chrześcijaństwie, jakieś takie zafałszowanie, które mówi o tym, że musimy być ciągle radośni, że musimy ciągle pokazywać jakąś taką wesołość, krzykliwość, musimy pokazywać, że, że, że jest super, nie? Ale nie musi być zawsze super. Nie wiem, czy oglądaliście tą kreskówkę, animację Inside Out. W głowie się nie mieści, tak to jest po polsku, na polski przetłumaczone. Ale zobaczcie, w tej animacji bardzo ładnie jest pokazane, że to, co dręczy tą dziewczynkę, główną bohaterkę, to to, że ona ciągle musiała być zadowolona, ciągle musiało być super. Kiedy zaczynają się jej problemy rozwiązywać, kiedy zaczyna się jakoś naprawiać relacje z rodzicami, z rówieśnikami? Właśnie wtedy, kiedy ona pozwala sobie na smutek, wtedy, kiedy pozwala sobie na wypłakanie tego wszystkiego, co było nie tak. To jest bardzo ważny moment w życiu, właśnie pozwolić sobie na smutek, pozwolić sobie na wypłakanie się, bo to też jest dar od Pana Boga. Smutek, który jest jakąś reakcją na cierpienie, jest darem Pana Boga. Jeżeli nie zgadzam się na smutek, jeżeli nie godzę się na to, żeby moja reakcja była taka na ból, na cierpienie, no to coś w sobie wypieram i może to się skończyć po prostu z jakim, jakimś zaburzeniem. Może to się skończyć jakąś chorobą wręcz psychiczną. Właśnie smutek jest darem Pana Boga, bo On pozwala nam coś przeżyć. To jest bardzo nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemnie jest doświadczać smutku, bardzo nieprzyjemnie, nie chcemy po prostu mieć takiego stanu, ale jednak, zobaczcie, jest on jakimś darem, który pozwala nam w zdrowy sposób zareagować na to, co jest nie tak w naszym życiu. No jeżeli złamiesz rękę albo nogę, to nie udaje, że nic się nie stało, no po prostu cię boli. I ma prawo cię boleć i dobrze, że to boli, bo to pokazuje, że to nie jest normalny stan. I smutek, który mamy w sercu, jest właśnie takim bólem. On po prostu mówi, że to nie jest naturalny stan, że to, że cierpię, to nie jest naturalny stan. Moim naturalnym stanem jest coś innego, jest dobro, jest spełnienie, jest pokój. A jeżeli pojawia się cierpienie, to reakcją na to jest smutek i to jest dobrze. Zobaczcie, papie, nie, tak, papież nawiązuje do tego, przede wszystkim Pan Jezus mówi to błogosławieństwo, nie? Szczęśliwi są ci, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. I teraz mm, tak, świat nie chce płakać, my też nie chcemy płakać, wolimy ignorować właśnie bolesne sytuacje, maskować je, ukrywać. I właśnie to, co papież mówi, bardzo dużo wysiłku wkładamy w to, żeby uciec od takich sytuacjach, w który, od takich sytuacji, w których obecne jest cierpienie. I, i wydaje nam się, że możemy jakoś tą rzeczywistość przysłonić, ale prawda jest taka, że są takie sytuacje, że trochę tak jest z naszym życiem, że na, nigdy, przenigdy nie może zabraknąć krzyża. Krzyż jest pewnym złem, ale odrzucony nie wyda owocu. Krzyż jest pewnym trudem, który podjęty może wydać niezwykły plon. Takiej wiary nam tutaj potrzeba, wiary właśnie w to. Wtedy smutek może być czymś produktywnym, czymś twórczym. O taki smutek tu chodzi. Tu nie chodzi właśnie o e, jakieś rozżalenie, nie chodzi o e, takie, taką wyuczoną biedę. E, tu naprawdę chodzi o pewną niezgodę na zło, niezgodę na cierpienie. Chodzi o zdrowy smutek, który właśnie pozwala to wszystko przeżyć po to, żeby się tym mógł zająć Jezus. I papież mówi dalej tak. Osoba, która widzi rzeczy takimi, jakimi są naprawdę, która daje się przeszyć bólowi, płacze w swoim sercu, może osiągnąć głębię życia i być prawdziwie szczęśliwą. Ta osoba jest pocieszona, ale pociechą Jezusa, a nie pociechą świata. I tutaj dochodzimy do sedna. Dlaczego papież mówi o tym, że błogosławieni, którzy się smucą? Chodzi tak naprawdę o błogosławieństwo tego, że nie uciekam od bólu. Nie, nie chodzi o sam smutek. To nie to jest istotą. Istotą jest to, że ja nie uciekam od tego bólu w sposób ludzki. Nie próbuję go na przykład czymś zapić, nie próbuję go czymś wypalić, nie próbuję go wypchać jakąś, jakimś nałogiem czy inną tanią ucieczką, która na chwilę po- pozwoli mi poczuć ulgę, a w gruncie rzeczy jeszcze bardziej będzie mnie wypełniała jakąś samotnością, doświadczeniem jakiegoś bezsensu, jeszcze większą pustką i poczuciem jakiegoś przegranego życia. Nie, papież mówi, pozwól sobie przeżyć ten smutek. Pan Jezus tak mówi, pozwól sobie przeżyć ten smutek. Jeżeli przeżyjesz ten smutek, pozwolisz sobie na ten ból, ja przyjdę do ciebie. Jezus daje obietnicę, ja przyjdę do ciebie. Ja wypełnię twoje życie swoją obecnością. Ja sprawię, że doświadczysz w swoim życiu zmartwychwstania, że to zmartwychwstanie, które jest moim udziałem, będzie też twoim udziałem, ale pozwól sobie na smutek. Pozwól sobie na to, żeby nic po ludzku nie próbowało ci go jakoś mm, zagłuszyć. Ja dotknę ten smutek i będzie on dla ciebie życiodajny. Więc to jest pierwsza niezwykle ważna myśl, którą podkreśla papież Franciszek, nie? Że chodzi o osiągnięcie takiej głębi życia właśnie i prawdziwego szczęścia w tym, że to Jezus, właśnie będę pocieszony nie swoim pocieszeniem, ludzkim pocieszeniem, ale to sam Jezus mnie pocieszy. O taką postawę tutaj chodzi. Ale jest też coś dalej. Bo papież mówi, w ten sposób może mieć odwagę, aby współdzielić cierpienia innych i przestaje uciekać od sytuacji bolesnych. W ten sposób odkrywa, że życie ma sens, pomagając bliźniemu w jego bólu, rozumiejąc udrękę innych, dając innym ulgę. Osoba ta czuje, że drugi człowiek jest ciałem z jej ciała, nie boi się zbliżyć aż po dotknięcie jego rany, współczuje aż współodczuwanie, aż po współodczuwanie. Nie dzieli ich już żaden dystans. W ten sposób można przyjąć tę zachętę świętego Pawła: płaczcie z tymi, którzy płaczą. Umiejętność płakania z innymi to jest świętość. Niezwykle ważny tekst, niezwykle piękny. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. I zobaczcie, kluczem tutaj do tego jest najpierw zgoda na to, że ja sam e, przeżywam cierpienie, że ja sam przeżywam smutek. Kiedy zgadzam się na swój smutek, kiedy przyjmuję swój ból, swoje cierpienie, nie próbuję po ludzku go zagłuszyć, ale próbuję przeżyć to z Chrystusem, to, to papież mówi, skutek jest taki, że potrafię przyjąć drugiego człowieka w jego biedzie.
Nie będę uciekał przed biedą drugiego człowieka. Tego bardzo potrzebuje świat. I zobaczcie, jak wtedy możemy zobaczyć, odczuć w bardzo taki prosty, piękny sposób, że moje życie też ma sens, bo mogę dać siebie drugiemu. W tej biedzie, w której drugi siebie gdzieś dźwiga i sobie może nie radzi po ludzku, ja mogę siebie drugiemu człowiekowi naprawdę dać. I mogę, i moje życie ma sens, bo ten ktoś potrzebuje mojej pomocy. Ja mogę mu w jakiś sposób ulżyć w tym cierpieniu. Przypomina mi się tutaj taka historia pewnej osoby, która opowiadała mi takie, takie swoje, mogę powiedzieć chyba świadectwo, gdzie zmagała się z doświadczeniem alkoholizmu swojego taty i, i bardzo dużo różnych upokarzających sytuacji ta osoba przeżyła, będąc świadkiem właśnie tego nałogu taty. I w pewnym momencie zaczęła odkrywać, że tak naprawdę ten ból taty jest jakąś nieporadnością, jakimś nieradzeniem sobie z, czy ten nałóg taty jest właśnie nieporadnością w znoszeniu bólu, w znoszeniu cierpienia. I mówi, że w pewnym momencie życia zaczęła się modlić sama, że Panie, nie pozwól mi zagłuszać krzyża. Chcę przeżyć krzyż w swoim życiu w całej jego okazałości, w całej pełni. Nie chcę zagłuszać bólu. Daj mi siły, żebym nie zagłuszała bólu. Jest niezwykle piękna postawa, bardzo trudna, bardzo mocna, ale postawa, która pokazuje, że gdzieś jest właśnie zrozumienie dla tego, czym jest krzyż, czym jest ból, czym jest cierpienie i że to może się skończyć właśnie wręcz jakimś upodleniem, kiedy nie pozwalam sobie na smutek. Jezus daje obietnicę. Pozwól sobie na smutek. Pozwól sobie na smutek i pozwól sobie na to, żeby go nie zagłuszać po ludzku. Dzisiaj mamy bardzo dużo możliwości zagłuszania smutku po ludzku, uciekania przed bólem, przed lękiem, przed wszystkim tym, co powoduje w nas właśnie cierpienie. To może być choroba, to może być jakaś trudność w relacjach, to może być jakaś trudność w pracy, to może być lęk przed oceną, to może być jakieś też mm, jakiś lęk właśnie przed opinią innych na mój temat, przed obgadywaniem, przed różnymi rzeczami. To może być lęk przed odrzuceniem. Każdy z nas ma jakieś tam swoje trudności, rzeczy, które sprawiają, że no, może znikać radość z naszej twarzy, z naszego serca. Każdy z nas coś takiego ma. Nie ma takiego człowieka, który czegoś takiego nie ma. I Jezus mówi, oddaj mi to. Opowiedz mi o tym twoim smutku. Opowiedz mi, co się dzieje. Nie? Też mi się tak kojarzy ta historia z Księgi Rodzaju, kiedy Kain bardzo przeżywał to, że Pan Bóg prze, y, przyjmuje ofiarę Abla, a na jego ofiarę nie chce patrzeć. Nie? I Kain to bardzo prze, przeżywa i pojawia się smutek w nim. Nie? Dla niego jest to trudne doświadczenie. Zobaczcie, Pan Bóg pyta, dlaczego twoja twarz jest smutna, dlaczego jest ponura, co się dzieje? Myślę, że zupełnie inaczej mogłaby się potoczyć historia Kaina, gdyby ich, i, i Abla, gdyby Kain pozwolił sobie na opowiedzenie tego bólu Panu Bogu, gdyby pozwolił sobie na wyżalenie się Jemu. Bóg by go pocieszył, Bóg by mu to wytłumaczył, o co chodzi, i by mogli złapać naprawdę bliską relację. Ale on próbuje to zrobić po swojemu i rozwiązuje swój problem w naprawdę tragiczny sposób. Jezus mówi, pozwól sobie na ten smutek i opowiedz mi o nim. Zobaczysz, że przyjdzie pociecha, że ja przyjdę z pociechą. Zobaczysz, że zostaniesz podniesiony. Piękne słowo daje nam Pan o smutku, piękną obietnicę, bardzo trudną, ale chyba każde z tych błogosławieństw jest jakoś trudne, dlatego one się wiążą z jakimś wyzwaniem z naszej strony. Ale jest to obietnica, która mówi, będziesz doświadczał prawdziwego życia. Tylko pozwól sobie na to, nie? Pozwól sobie na ten ból, pozwól sobie na tą trudność, pozwól sobie też na upadek. Ale powstawaj, cały czas próbuj. Próbuj nie uciekać przed tym smutkiem, dzisiaj przed smutkiem. Spróbuj przeżyć go razem ze mną. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeśli uważacie, że te filmiki w czymś Wam pomagają, to proszę też o subskrypcję, bo to jakoś przyczynia się do, i do rozwoju tego kanału, i do mojej posługi. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Do zobaczenia w następnym błogosławieństwie, w następnej osi.